Utrzymywanie pasji w czasie. Konsekwencja i nawyki. Pasja to dopiero początek, sztuka utrzymania ognia. Pasja często przychodzi nagle, pojawia się jak iskra, inspirujący moment, przebłysk, intensywne uczucie. Ale prawdziwa transformacja nie dzieje się w wybuchu emocji, tylko w tym, co następuje później w codziennej praktyce. Wielu ludzi zaczyna z entuzjazmem, a potem pasja wygasa. Dlaczego? Bo nie wiedzą, jak utrzymać ten wewnętrzny ogień. Bo nie zamieniają inspiracji w systematyczne działanie. Pasja potrzebuje przestrzeni, struktury, czasu i konsekwencji. Nie chodzi o to, by zawsze być zmotywowanym. Chodzi o to, by nawet w dni, kiedy ci się nie chce, robić swoje. Codzienność to pole bitwy. Najwięksi twórcy, innowatorzy, sportowcy i liderzy mówią jedno: nie jestem zawsze zmotywowany, ale jestem oddany. Codzienność bywa nudna, monotonna, trudna, ale to właśnie w niej kształtujesz przyszłość. Bo prawdziwa pasja to nie chwilowy zryw, to wierność sobie w działaniu dzień po dniu. Zadaj sobie pytanie, co jestem gotów robić nawet wtedy, gdy nie ma rezultatów. Na co się zobowiązuję, nie dlatego, że mi się chce, tylko dlatego, że to moje powołanie. To niewielkie decyzje, ale małe kroki tworzą trwały postęp. Konsekwencja to forma miłości własnej. Utrzymywanie pasji nie polega na byciu idealnym. Polega na powracaniu znowu i znowu, nawet po upadku. Każdy dzień, w, który, w którym stawiasz się do działania, to dowód, że traktujesz siebie i swój cel poważnie. Konsekwencja to miłość w praktyce. Niewielkie deklaracje, ale napisane trzysta słów, mimo braku weny, dziesięć minut medytacji, mimo zmęczenia jeden telefon, który przybliża cię do celu. Każdy z tych gestów buduje twoją tożsamość. I sprawia, że pasja staje się nie tylko uczuciem, ale częścią tego, kim jesteś. Nawyki jako kontenery pasji. Wielka idea bez nawyków to marzenie. Wielka idea z nawykami to projekt, który ma szansę żyć. Tworząc pasję, warto stworzyć system wspierający. Zadaj sobie pytania. Jakie trzy rzeczy mogę robić codziennie, by karmić moją pasję? Które rytuały rano lub wieczorem wspierają mój rozwój? Co mogę uprościć, by mieć więcej energii na to, co ważne? Nawyki są jak rusztowanie dla ognia, trzymają cię, kiedy płomień chwilowo słabnie. To dzięki nim nie musisz polegać na motywacji, bo działanie staje się naturalne, automatyczne, zintegrowane z codziennością. Małe kroki mają wielką moc. Jednym z największych błędów w podążaniu za pasją jest przecenianie jednego dnia i niedocenianie codzienności. Wydaje się, że sukces przychodzi w wielkich wydarzeniach, Ale w rzeczywistości przychodzi przez systematyczność. Nawet dziesięć minut dziennie przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni daje ponad sześćdziesiąt godzin skupionej pracy rocznie. Mało. Spróbuj przez trzy lata. Zdziwisz się, jak daleko zajdziesz nie przez intensywność, ale przez ciągłość. To jak z rośliną. Nie rośnie dlatego, że dziś ją podlejesz przez godzinę. Rośnie dlatego, że podlewasz ją codziennie po trochu. Poświęcenie, a wypalenie, uważaj na balans. W dążeniu do pasji łatwo popaść w obsesję. Codzienne działanie nie oznacza przemęczenia i rezygnacji z siebie. Utrzymywanie pasji to także dbałość o sen, regeneracja, chwile ciszy i przestrzeni na oddech. Czasem najlepszym działaniem jest odpoczynek. Czasem warto zrobić przerwę, by powrócić z nową energią. Pasja ma służyć życiu, a nie cię wypalać. Dbając o siebie, dbasz też o długość życia swojej pasji. Rytuały codzienności, jak wzmacniać pasję każdego dnia, utrzymywanie pasji w długiej perspektywie wymaga więcej niż tylko zaangażowania. Wymaga systemu rytuałów, które będą cię wzmacniać, motywować i przypominać, dlaczego zacząłeś. Rytuały nie są tym samym, co nawyki. Nawyk to automatyczne działanie, na przykład mycie zębów. Rytuał ma głębię, intencje, symboliczne znaczenie. Rano może to być zapisanie jednej intencji na dzień. Wieczorem refleksja, co dzisiaj przybliżyło mnie do mojego celu? Takie małe rytuały podtrzymują ogień, nawet w dniach chaosu. Poranki jako fundament pasji. Wiele osób sukcesu mówi, że kluczowy moment dnia to poranek. Dlaczego? Bo to wtedy ustalasz ton na resztę dnia. Zamiast zaczynać dzień od wiadomości, mediów społecznościowych czy pośpiechu, spróbuj dziesięć minut ciszy lub medytacji, zapisania trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny, afirmacji związanej z twoją misją, krótkiego działania związanego z pasją, na przykład szkic, akord, akapit. Poranek to czas, gdy twój umysł jest najbardziej plastyczny. Warto go wypełnić tym, co cię wzmacnia. Wieczory jako czas refleksji i integracji, to jak kończysz dzień wpływa na to, jak śpisz, śnisz i regenerujesz się. Wieczorne rytuały to okazja do zamknięcia cyklu dnia, uznania własnego wysiłku, nauki z błędów bez osądzania. Możesz zapytać siebie, czego dziś się nauczyłem? Co dziś zrobiłem dla mojej pasji, choćby najmniejszego? Jakie jedno działanie mogę poprawić jutro? To nie kontrola, ale opiekuńcza świadomość, dbanie o ciągłość rozwoju.
Technika małych zwycięstw. Utrzymywanie pasji nie polega tylko na wielkich sukcesach. Chodzi o codzienne mikrozwycięstwa. Zrób listę zwycięstw dnia, nawet jeśli to nie poddałem się, choć było ciężko. Napisałem jedno zdanie, mimo że nie miałem weny. Wybrałem zdrowie zamiast sabotażu. Małe zwycięstwa budują poczucie sprawczości i to jeden niespektakularne wydarzenia utrzymują cię w drodze. Zasada jeden. Procent lepiej każdego dnia. Wyobraź sobie, że każdego dnia jesteś tylko jeden procent lepszy niż wczoraj. To niewiele, ale po roku to ponad trzydzieści siedem razy większy progres. To siła ciągłości. Nie musisz być genialny, musisz być obecny, musisz pojawiać się na nowo mimo przeszkód. Nawet jeśli wczoraj był krok wstecz, dziś znów możesz zrobić krok do przodu. Odporność na spadki motywacji. Będą dni, gdy nic nie będzie wychodzić. To normalne. Czasem twoja pasja będzie wydawać się bezsensowna, ale właśnie wtedy trzeba przetrwać. Nie walcz ze sobą. Zamiast tego zapytaj, co mogę dziś zrobić, co nie wymaga ode mnie energii, ale utrzyma połączenie z moją misją. Może to być przeczytanie jednej strony inspirującej książki, posłuchanie podcastu, spacer z pytaniem w sercu, podzielenie się swoją historią z kimś zaufanym. Utrzymanie pasji to nie wyścig, tylko rytm. Czasem szybciej, czasem wolniej, ale ciągle do przodu. Otoczenie, które wspiera lub tłumi, nie da się ignorować wpływu środowiska. Twoje otoczenie ma moc wzmacniać twoją pasję albo ją tłumić. Zadaj sobie pytanie. Czy ludzie wokół mnie inspirują mnie do działania? Czy przestrzeń, w której pracuję, wspiera mój rozwój? Czy to, co konsumuję, media, treści, rozmowy, dodaje mi energii? Jeśli chcesz utrzymać pasję, buduj środowisko, które będzie twoim sojusznikiem. Pasja jako droga życia, a nie tylko cel. Na koniec. Pasja to nie projekt do odhaczenia. To sposób życia. Sztuka utrzymania pasji polega na tym, by nie zniechęcać się do samego procesu. Nie każde działanie będzie spektakularne, ale każde, nawet najmniejsze, tworzy historię, którą żyjesz. To codzienność, w której wciąż na nowo mówisz sobie poż tak. To setki chwil, kiedy mógłbyś odpuścić, ale jednak wybierasz miłość do własnej ścieżki. Przypomnienie celu, powrót do źródła pasji. Zdarzają się dni, tygodnie, a nawet miesiące, gdy czujemy, że pasja słabnie. Brakuje ognia, a to, co kiedyś ekscytowało, dziś wydaje się odległe. To naturalna część każdej drogi. Pasja nie umiera nagle, często po prostu cichnie. Dlatego tak ważne jest przypomnienie sobie, dlaczego zaczynałeś. Warto raz na jakiś czas wrócić do początku, usiąść w ciszy i zadać sobie pytania, Co we mnie wołało, że wybrałem tę drogę? Co chciałem dać światu poprzez swoją pasję? Jak się wtedy czułem, gdy zaczynałem? To przypomnienie odświeża wewnętrzne połączenie. Czasem potrzeba tylko chwili refleksji, by znów poczuć sens. Tworzenie przestrzeni dla pasji. W codziennym biegu łatwo zagubić pasję pod warstwami obowiązków. Dlatego tak istotne jest świadome tworzenie przestrzeni. Nie chodzi tylko o fizyczne miejsce, choć i ono jest ważne, ale o przestrzeń psychiczną, emocjonalną i duchową. Co to znaczy? To momenty, w których wyciszasz się i kierujesz uwagę do wewnątrz, pozwalasz sobie marzyć, czuć, tworzyć, bez oceny, dajesz sobie prawo, by być niedoskonałym, ale obecnym. Taka przestrzeń działa jak oddech dla duszy. To tam pasja może się odrodzić. Docenianie drogi, nie tylko celu. Często wpadamy w pułapkę. Jeszcze nie jestem tam, gdzie chcę, jeszcze za mało. Ale pasja nie opiera się tylko na wynikach. Jej siła tkwi w drodze. Jeśli skupiasz się tylko na efektach, łatwo stracić motywację. Jeśli natomiast uczysz się czerpać radość z samego procesu, nawet najprostsze dni stają się wyrazem sensu. Pytaj siebie nie tylko, co osiągnąłem, ale też, jak się dziś wyraziłem przez to, co robię. Czy byłem dziś blisko swojej prawdy? Celebracja małych kroków. Nie czekaj z uznaniem dla siebie, aż osiągniesz wielki cel. Świętuj każdy krok. Zakończyłeś etap pracy? Świętuj. Zrobiłeś coś trudnego mimo oporu? Świętuj. Nie poddałeś się dziś? To ogromne zwycięstwo. Twórz swój własny rytuał celebracji. Zapal świecę, zapisz wdzięczność, podziel się sukcesem z kimś bliskim, po prostu powiedz sobie: dobra robota, jestem z ciebie dumny. To buduje wewnętrzne paliwo, które pozwala iść dalej. Bycie łagodnym dla siebie, pasja nie oznacza, że zawsze będzie łatwo. To droga z wyzwaniami, zwątpieniem, kryzysami, dlatego tak ważna jest łagodność wobec siebie. Nie wszystko musi być perfekcyjne, nie zawsze będziesz na najwyższych obrotach, ale jeśli codziennie dajesz choć trochę z serca, to już jest sukces. Zamień wewnętrznego krytyka na wewnętrznego opiekuna, zamiast mówić znowu ci nie wyszło, powiedz jestem z tobą. Wiem, że się starasz. Jutro spróbujemy znów. Pasja jako relacja. Na koniec potraktuj swoją pasję jak relację z bliską osobą. Czasem będziecie blisko, czasem daleko. Czasem będzie zgrzytać, czasem płonąć, ale jeś, jeśli o tę relację dbasz, karmisz ją uwagą, wdzięcznością i obecnością, to ona przetrwa wszystko. Pasja nie musi być idealna, musi być żywa. A życie to rytm, zmienność i ruch. Gdy nauczysz się tańczyć z tą zmiennością, twoja pasja nie tylko przetrwa, ona będzie cię prowadzić przez całe życie.